Jesteśmy na stawach w Rogóźnie, gdzie odbędą się spławikowe zawody wędkarskie z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka. Zawody zorganizował zarząd koła P Z W Tomasz w Tomaszowie Lubelskim. Zbiórkę i zapisy ogłoszono od godziny siódmej rano. Na starcie stanęło pięćdziesiąt jeden zawodników w dwóch kategoriach. Na wstępie kolega Leszek Wiśniewski powitał uczestników, omówił zasady wędkowania i podziękował wszystkim sponsorom, wśród których znaleźli się starosta tomaszowski, burmistrz miasta Tomaszów Lubelski, Jerzy Jarosz Kompleks But, Konrad Słoboda Newhouse, Arkadiusz Międlarz, Tynki Agregatem, Piotr Bartosik, Mateusz Bartosik, Karolina Myszkowska, sklep wędkarski Grażyna Cieślak. Po losowaniu zawodnicy rozeszli się na stanowiska i po krótkim przygotowaniu rozpoczęli zawody.
dwudziestu czterech zawodników zakończyło zawody z rybą, a najlepsi uzyskali wyniki, których nie powstydziliby się dorośli. W kategorii najmłodszych zwyciężył Aleks Sioma z wynikiem tysiąc osiemset sześćdziesiąt punktów. Kacper Jarosz łowiąc ryby o masie tysiąc osiemset piętnaście, gdzie był drugi, a Hubert Grzesik tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Zajął trzecie miejsce. W kategorii dzieci starszych wygrała Zuzanna Sioma, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć punktów. Drugą pozycję zajął Michał Kuśmierczyk, tysiąc dwieście czterdzieści punktów. A trzeci był Kamil Harbus, dziewięćset sześćdziesiąt punktów. Spośród czwórki młodzieży rybę złowił tylko Jakub Hojda i z wynikiem trzysta dziewięćdziesiąt punktów zwyciężył w swojej kategorii. Organizatorzy w czasie zawodów zapewnili zawodnikom napoje chłodzące i słodycze. Po zakończeniu zawodów i zważeniu ryb dzieci zostały zaproszone na poczęstunek z grilla. Wszyscy byli uśmiechnięci i weseli.